Witamy w kolejnym odcinku.
Witamy już w którym? 20 odcinku?
21 mi się wydaje już.
No to tym bardziej. <laughs> Witam w 21 odcinku. Dzisiaj ja będę kontynuował budować magazyn, który wczoraj zacząłem z Patrykiem. Jak pracowałem przez całą noc prawie.
Wow, nieźle. No.
I tutaj zasypiam już, ale dobra, ale jakoś wyszło nawet.
Wypij sobie double blasta, nie będziesz miękki.
<laughs> Double blasta.
<laughs> Dobra, a ja?
Podruba Red Bulla?
Co?
Podruba Red Bulla?
<laughs> No tak jakby.
Tak. Tak jakby. Dobra. A on powiedział, że dzisiaj pójdzie sobie na wyprawę szukać grzybów.
Dobra, to ja mam tutaj drewno. Chyba nie pójdę, nie? Pójdę w następnym odcinku, jak się rozpogodzi.
Ale ej, pójdziesz przecież, co ci też przeszkadza?
Potwory.
Co potwory?
No są na dworze.
Masz gdzieś tu potwory? Zobacz. Ja biegam, nic tu nie ma.
Jesteś pewny? Mnie przed chwilą szkielet gonił.
To masz pecha, ja tu nikogo nie widzę.
Ja idę grzybków i zrobimy farmę grzybków. Potem je wysuszymy, będziemy jarać.
Szkielet chodzi sobie koło mnie, to patrz, tu jest. Ja mam.
Siema, przytulimy.
To się tul. O, spadł. O, kość mam. Ha.
Ja, daj mi.
Aha. Ja mam kość, a ty nie.
Głupi noob. <laughs> Nie, już nie.
Nie no, ma. Stań.
Nie, nie potrzebuję, weź schowaj.
Okej, to mam 5 kości.
O, tu mamy dużo kwiatków. Na barwnik później przerobimy.
No spoko. Ty, ale ja ten dach muszę ogarnąć.
Aha. Jak wiecie, gdzie znaleźć slajmy, na którym poziomie i gdzie, to mówcie, nie? Bo se później zrobimy polowanie na slajmy.
No właśnie, potrzebne to.
Jak dodadzą pistony, to będziemy sticky pistony robili.
No.
W końcu coś będzie można robić ze slimeboli, nie?
A no w końcu. Bo jak wtedy gadaliśmy, pamiętasz, że nie mają na razie.
Creeper! Creeper! Mutant! Zielony cwel! I grzmotnął.
Hiper...
Ja nigdy nie umiem wyczuć, kiedy uciekać od creepera.
To ty nob jesteś, nie umiesz bić ich.
Haha.
Machasz byle gdzie, no to przecież to bijesz go, odchodzisz, bijesz i odchodzisz, nie?
No ja biłem, odeszłem i on buchnął.
Ty grasz nie umiesz.
Haha, śmieszne.
Wyjdź z Minecrafta.
<laughs>
Czekaj. Orgasmus Maximus.
Najlepszy tekst.
Co?
Tutaj se później na brzozy pójdziemy, bo o, znalazłem jaskinię.
O, super.
Aż mi stanął.
Drugą. Taką.
Idź do nich. A nie, czekaj. Bo... Nie, może lepiej iść.
Nic tu nie ma.
A to
Druga tak sama. Ale nie ma grzybków, nie widać grzybków, albo jesteś ślepa, albo tu grzybów nie ma.
Bo to trzeba szukać, nie będą ci rosły od razu, wiesz. Ja tam szłem chyba z 15 minut, żeby znaleźć to.
Ja jesteś ślepa.
Ej, czekaj.
A to nie jest przypadkowo tak, że teraz... A kutwa, to nie trzeba przypadkowo iść na te nowe wygenerowane czanki?
Nie, przecież grzyby normalnie były.
Mhm. To dobrze.
Grzyby to nie nasiona, nie?
Znalazłem tą, mój grób, tam gdzie ja dedłem, w specjalu pierwszym.
Tak.
I naszą rampę.
Rampę?
No tą, z której skakaliśmy.
A, no tak.
Wow, czanki mi się nie generują. Fajnie!
Super. Plus, plus, kiełbasa.
O, widzę creepera. Widzę. Creepuś, creepuś. Creepuś.
Tak, creepuś, a później cię zabiję i będziesz marudził.
Nie, będę mówił Fabian pomocy.
No właśnie.
I znowu buchnął. Pa, jakie to zdałnione dziecko, no.
Nie umiesz grać, wiem już.
A, śmieszne, no.
Wyjdź z gry. Patryk, naciśnij Alt F4.
Hahaha, śmieszne.
<laughs>
Pamiętasz, jak się na tym, na... Czekaj, jak to na Combat Arms się robiło? Laguje! Chcecie, żeby przestał lagować? Alt F4.
No.
O, ale to wtedy się wszyscy logowywali.
A najlepiej jak kurde niektórzy wierzyli w to.
No, no.
I tylko, o, thank you i disconnect. <laughs> Taka beka z tych ludzi była.
No.
Teraz już sami hakerzy tam.
Się nauczyli. Nie ma grzybów. Grzyby pod drzewami powinny rosnąć, a ja chodzę koło drzew i nic nie ma.
To szukaj pod drzewami. <laughs> Nie, nie, nie szukaj pod drzewami.
Nie, nie będę. Najgorsze, że ja tutaj nie widzę słońca.
Ej, what the fuck? Creeper, he, chodź tu. A, widzisz, kurde? Musisz się uczyć ode mnie. Okej, nie. Wracam to, co mówiłem.
<laughs>
Ty 300 razy go walłem, nie? On sobie podszedł, wybuchł i spadł.
No. Dobra, wróciłem do miejsca, z którego zacząłem. Dobra, wracam się.
Frajer.
Nie, bo to jest trochę ciężko tak w ten chodzić, jak pada deszcz.
Ale ja nie o tobie gadam, o creeperze.
Ja wiem, ale ciężko chodzić, jak deszcz pada.
Wiem.
Ale widzę łówce. O, widzę naszą wieżę.
Serio?
Tak.
Fajnie.
Najgorsze jest to, że pada deszcz, a nie widać słoneczka.
A tam... To...
Prawdopodobnie słoneczko już poszło spać. My też powinniśmy.
Clear coś? Nie, no jak? Patrz.
No słoneczko poszło spać już chyba. Nie, to ciemno powinno być.
Ty nie znasz, kurde, się na czasie, jak? Przecież jasno jeszcze jest.
No tak, ale nie widzę słońca.
No bo jest za chmurami, no to ej.
No weź, no to takie gówno.
Muszę przetopić tego cobblestone'a to. Tak, węgla. Jest. Zamknę ci drzwi. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Tu, siema.
Uf. Znowu się chowasz po dziurach.
Nie.
Nie, tak.
No nie. Lukam za takie fajne miejsce.
Teraz nie mam co robić.
Wow, wow, lag, lag, wow.
Ja zrobiłem spot.
Zlagowało mnie. Gdzie jest ta kopalnia, w której tej? Koło leśniczówki.
To.
A po drugiej stronie.
Myślę, ej, chodź tutaj do mnie.
Where are you?
Patrz, jak fajnie zrobiłem.
No idę. Idę.
Oho. Wiesz.
Wow. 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 A tu. O, a tu na dół, ta?
No.
Tylko schody tu musisz zrobić.
Wiem, ale teraz potrzebne mi jest stone, żeby wydłużyć to, a nie mam.
A masz cobblestone'a ci przetopię?
To tam się przetapia. Masz kilofa?
No, kamienny.
Tak, musi skończyć. Dzięki.
No ma za to. Alleluja. Piącie buja na huśtawkę.
Ten coś śpiewa. Co ty śpiewałeś?
Dobra, już się seryjnie noc robi.
Niech się robi.
Noc się robi.
Ja dokończę tutaj tylko.
O, zagadka dla was. Taki tekst. Robi się ciemno, zamknij się. Robi się ciemno, zamknij się. Z jakiego to jest filmu?
Właśnie, ja nie wiem, o co mu chodzi, więc... Już mi on to raz powiedział i ja nie wiedziałem, z jakiego filmu.
No bo takiego filmu nie oglądałeś widocznie.
Więc ja, jak zgadniecie, to nie wiem, bosy jesteście czy coś.
No. <laughs> Robi się ciemno, zamknij się.
Dobra, tak więc.
Mój nowy tekst chyba. <laughs> Do ciebie.
No z filmu!
No to dobrze, ty bardziej, to będę miał tekst filmu.
Hej!
Będę cool. <laughs>
Hej.
Dobra. Robić ciemno, to...
Jak ty tu możesz widzieć? Jak ja tu już nic nie widzę.
Nie wiem, to wcześniej na odwrót było. Chodź. Dobra, to na dzisiaj kończymy. Noc się zrobiła, może jutro już deszcz nie będzie padał. No oby nie padał.
Mamy taką nadzieję.
Ale powinno być, no, ciekawiej w następnych odcinkach. Subskrybujcie, komentujcie i dajcie lajki, bo ja tam nie lubię, jak ktoś hater i kurde tylko dislike'i daje, no bo to bez sensu, bo po co ogląda, jak mi się nie podoba.
No. Właśnie.
No do następnego, narka, do jutra.
Do jutra.